Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy jesień, początek października. Dobry czas na przesadzanie rododendronów i dzisiaj słów kilka właśnie o tym. Słuchajcie, tutaj mam już przygotowany rododendron, wykopałem go, zmieniam mu miejsce. Zobaczcie, jaki dorodny okaz. Tutaj kolejny. No i dzisiaj powiem Wam króciutko, na czym polega, na czym polega zmiana miejsca dla rododendrona, na co trzeba zwrócić uwagę. No, pierwsza rzecz to termin. Jeżeli chodzi o jesień, taki zabieg wykonuje się do połowy, do połowy października najpóźniej, żeby nasza roślinka zdążyła się e, ukorzenić w nowym miejscu. Najważniejsze to e, wykopanie rośliny. Słuchajcie, wykopujemy rododendron e, z całą bryłą, żeby zachować jak największą ilość korzeni, żeby, je, żeby ich nie uszkodzić przy wykopywaniu. Zobaczcie, jaka ta bryła jest, jest duża. Następnie robimy sobie miejsca, w których